Czytałem, że te V10 są takie strasznie rzadkie. Słuchajcie, daleko nie musiałem jechać. Naprawdę. Wow. Pokażę Wam teraz dwa zupełnie inne samochody. Jeden super sportowy, niski, drogi, produkowany w 2023 roku. Drugi niepozorny sedan sprzed prawie 20 lat, bo E60 BMW M5 wyszło w 2006 roku. Elegancka limuzyna, w zasadzie rodzinna, która przecież też wychodziła w kombi. I co łączy te dwa auta? Powiecie mi? <laughs> No oczywiście, że mi powiecie. V10 z przodu, napęd na tył, V10 centralnie, napęd akurat w tej wersji na 4 koła, ale obydwa te samochody napędzane są 10-cylindrowym silnikiem. I o tych 10-cylindrowych potworach, o tych wielkich silnikach, które zagościły w kilku różnych autach na przestrzeni ostatnich ponad 30 lat, dzisiaj Wam z przyjemnością opowiem zza kierownicy Audi R8 V10 Quattro. Myślę, że warto rozpocząć tą historię od momentu, kiedy pierwszy raz usłyszałem V10 w pełnym brzmieniu tak naprawdę. Pracowałem wtedy w 2009 roku w banku, w City Handlowym. Wyszedłem chyba na lunch, otworzyły się te ogromne drzwi z kamienicy, w której znajdował się bank. No i słyszę rozdzierający dosłownie krzyk, tak jakby nawoływanie wielorybów. No ciężko mi to porównać do czegokolwiek. Dźwięk, który rezonował od wszystkich budynków, które znajdowały się dookoła. Odczekałem kilkanaście sekund. Sorry, nie mogłem się powstrzymać. Odczekałem kilkanaście sekund i pojawia się Porsche Carrera GT. Dość świeży samochód wtedy, bo przypominam, że ona była produkowana w latach 2004-2006. 5,7 litra, V10, ponad 600 koni. Wtedy, w 2009, ludzie, to dzisiaj by mnie rozwaliło, a wtedy po prostu dreszcze na całym ciele, aż mi się płakać chciało.
Nie mogę też nie wspomnieć moich ulubionych czasów z Formułą 1. V10 pojawiły się w drugiej połowie lat 80. Były takie dziwne czasy, że ścigały się naraz V8, V10, V12. Przecież Ferrari za cholerę nie chciało się puścić V12, ale potem okazało się, że na te V10 przeszli dosłownie wszyscy. No i dzisiaj silniki kręcą się do 15 tysięcy obrotów, co brzmi no niedorzecznie, no, te hybrydy już od lat. Ale wtedy te wolno ssące V10 Coswortha osiągały nawet ponad 20 tysięcy obrotów na minutę. Wyobrażacie to sobie? Ponad 20 koła. To nawet ścigacze chyba się nie kręcą do takich wartości. I ja słyszałem te samochody pierwszy raz podczas Goodwood Festival of Speed z tamtej ery. Daniel Ricciardo bodajże jeździł Red Bulla bolidem z V10. Jezus Maria, to było najlepsze. V12 też kocham, ale te V10 <laughs> tego się nie zapomina. Pojedźcie do Goodwood, jak będziecie mieli okazję, żeby to usłyszeć. A w drogowych autach tak naprawdę wszystko zawdzięczamy Amerykanom. Tak jest, 91 rok, Dodge Viper. Miałem okazję się przejechać tym samochodem pierwszej generacji. On miał raptem wtedy chyba 400 koni, ale ten silnik miał ponad 8 litrów. 8,4 bodajże. Po prostu, ja nie wiem, jak to się tam zmieściło, ale się zmieściło. No i to były lata 90. Potem już przechodzimy płynnie do lat 2000, kiedy V10 w samochodach, różnych samochodach, tak jak Wam już na <laughs> początku pokazywałem, zainteresowali się również europejscy producenci. O dziwo, z tego co ja przeczytałem, pierwszą V10 w takich europejskich samochodach było V10 TDI, tak jest, z grupy Volkswagena. Ten silnik pojawił się w Touaregu w 2002 roku w SUV-ie V10 w dieslu. Produkował, aż musiałem to dwa razy sprawdzić, bo około 300 koni. Wydawało mi się, że to o wiele za małe wartości, tym bardziej, że ten silnik był wspomagany przez dwie turbiny, ale dokładnie tak było. 22 lat temu SUV z V10, tyle że w dieslu, no i na turbinach. Można? Można mieć polot, nawet w Niemczech.
2004 rok, wspomniany już przeze mnie przy okazji Carrery GT, to też początki Baby Lambo, czyli Lamborghini Gallardo, lub jak niektórzy mówią Gallardo. Włoska piękność, bardzo ważna dla marki, z niemieckim sercem. V10, wolnossące wtedy 5 litrów, które kręciło się do niespełna 9000 obrotów. Dlaczego ważny samochód? Bo samochód, który z punktu widzenia finansowego uratował tak naprawdę Lamborghini. Jeden z pierwszych samochodów, które testowałem, które pokazywałem 10 lat temu na GCOS. Pamiętam wtedy Paweł z Radomia dał mi kluczyki, powiedział: dobra, bierz ten samochód, pojeździ sobie, zrób co trzeba. Ja <laughs> nie miałem wtedy żadnego doświadczenia, byłem po prostu przerażony. On mi powiedział, że ma kaca i ze mną nie wsiądzie. No pięknie brzmiało to auto, wtedy Verde Mantis, dobrze bardzo wspominam. Ważny samochód dla całej motoryzacji. Po 10 latach zastąpił go Lamborghini Huracan. Amerykanie nie pozostawali w tym czasie bierni w tym 2004 roku, bo nie dość, że produkowali nadal Vipera, to jeszcze ten silnik z Vipera przerzucili przecież do Dodge'a Rama, który nazywał się Dodge Ram SRT10. <laughs> Ponad 8 litrów silnik w pick-upie, napęd na tył, wolnossący rzecz jasna. No i to było wszystko połączone z manualną skrzynią biegów, dokładnie tak jak w Viperze. Szaleństwo. 2 lata później na scenie samochodu z V10 pojawia się BMW M5 E60, które pokazywałem Wam już w garażu przed chwilą. Oprócz tego ten silnik BMW też władowało przecież do M6, którą miał mój kumpel, więc sporo pojeździliśmy wtedy tym autem. Niestety trochę się tam sypała skrzynia biegów. Audi nie pozostawało dłużne wobec BMW, więc skoro BMW zrobiło M5 z V10, no to my zrobimy w takim razie S8 z V10. I dokładnie tak było. Audi S8 z silnikiem 5,2 litra FSI, które jako elegancka limuzyna przyspieszało do setki w nieco ponad 4,5 sekundy.
2008 rok to już najbardziej szalone kombi, które chyba kiedykolwiek powstało, bo mówimy o Audi RS6 z silnikiem V10 na dwóch turbinach, z silnikiem, który powiązany był, jakby nie patrzeć, z Lamborghini Gallardo. W każdym razie tutaj był wspomagany dwoma turbinami, no i produkował niespełna 600 koni. Wtedy, ile to będzie? 16 lat temu rodzinne, poszerzone, nadmuchane kombi z V10. Wow. No i tym sposobem doszliśmy do 2009 roku, kiedy to już pojawia się Audi R8. Wtedy z silnikiem również, który miał wspólne DNA z silnikiem Lamborghini Gallardo. Samochód super sportowy, samochód, jakby nie patrzeć, przystosowany do jazdy na co dzień. Jeszcze wtedy alternatywnie z silnikiem V8 z RS4, ale my się przecież skupiamy dzisiaj na V10. No i auto, które produkowane było, bo już żegnamy się z R8 niestety, przez 15 lat, przez kilka generacji. Ależ mi będzie tego brakowało. Muszę sobie uchylić trochę szybkę, żebyście lepiej to słyszeli. Zredukować. Wow! Nawet biorąc pod uwagę, że ten silnik jest bardziej subtelny i nieco słabszy niż w bliźniaczym Huracanie, <laughs> to i tak jest to powód do szczęścia. Jest to najlepszy lek na depresję, jaki możecie znaleźć poza apteką. 2010 rok to już wrzask anioła, czyli Lexus LFA, który kręcił się chyba do ponad 9000 obrotów. Niemniej nigdy nie słyszałem na żywo, to jest pierwsza rzecz, ale druga rzecz jest taka, że Japończycy specjalnie do tego projektu współpracowali z Yamahą, ale Yamahą, która, nie zapomnijmy też, produkuje instrumenty muzyczne. No i tak to podobno na żywo brzmi. Bardzo bym chciał się przejechać, bardzo bym chciał zobaczyć. Słyszałem wiele razy w internecie jeden z najlepszych dźwięków, chyba drugi najlepszy obok Carrery GT, tak.
Holy shit. Thank you, man. I appreciate that.
I siedzę niby teraz za kierownicą nowego Audi R8. To jest świeżutki samochód, on ma 5000 przebiegu, ma napęd quattro, wyprodukowany w 2023 roku. No ale smutne wiadomości są takie, że to jest pożegnanie Audi z V10, z R8, z tego typu silnikami. No, Jest mi ciężko o tym mówić, bo wiem, jaki jest teraz kierunek. Kierunek jest mocno elektryczny i to jest tak, jakby ktoś mi zabrał jeden ze zmysłów. Jakbym przestał po prostu słyszeć, bo no nie ma takiej opcji, żebyście czuli emocje, które człowiek czuje, jadąc samochodem z wolno ssącym V10. No to jest bardzo smutna wiadomość. Natomiast jeżeli chodzi o ostatni bastion tych silników, jest jeszcze jeden zawodnik, który świeżo pokazano w Goodwood tamtego roku. Niestety no nie jest to auto z homologacją drogową, tylko jest samochód wyścigowy, ale z wolno ssącą V10. To auto nazywa się McLaren Solus GT, ma wagę piórkową, bo waży około tony. Zbudowany jest na karbonowym monokoku i napędzany silnikiem wolno ssącym 5,2 litra. Ktoś by pomyślał, że to ten sam silnik z grupy Volkswagena, który napędza Lamborghini Huracana czy Audi R8, ale tak nie jest. To jest silnik firmy Judd, który kręci się do 10 tysięcy obrotów i wypluwa ponad 830 koni mechanicznych. <laughs> Muszę znaleźć jakiś tunel, bo to jest jedno z tych aut, które dosłownie powinno mieszkać przecież w tunelu. Wow. Takie delikatne przestrzały przy redukcjach. Delikatne. No i nie zapominajmy, R8 do niedawna było najtańszym biletem, żeby wejść do świata wolnossących V10, bo za Huracana musicie zapłacić około 500 tysięcy złotych więcej. To auto bańkę 200, Huracan w dobrej specyfikacji dzisiaj 1 600 000, 1 700 000, może i więcej, bo tam można jakieś ręczne fizdry, gałki sobie dobierać do Sterrato na przykład. Także to jest ten bilet. No pytanie, jak w Polsce, bo my Polacy jesteśmy zakompleksionym narodem i jak już kupować, to najgrubiej jak się da. No czasem nie warto. Każdy świr, który kocha te silniki, z pewnością zna kolejność zapłonu w cylindrach. Mówimy tutaj kolejno o pierwszym, szóstym, piątym, dziesiątym, drugim, siódmym, trzecim, ósmym, czwartym, dziewiątym cylindrze. Ja niestety nie znam tego na pamięć, musiałem to przeczytać z moich notatek, ale obiecuję, nauczę się. Wolnossące V10 sprawdziło się też doskonale w motorsporcie, bo wygrywało tak mordercze wyścigi jak 24 godziny na Nürburgringu.
No i nie można pominąć tego, że ten silnik pracuje no, jakieś 30 cm za moimi plecami, co sprawia, że moja ekspozycja na te dźwięki, na te wibracje jest jeszcze większa <laughs> w tym przypadku. No jednak auta z centralnie położonym silnikiem, super sportowe, to jest to. Oj, powiem Wam tak, no troszkę mi smutno, że siedzę w czymś, co już było, w sensie już nie będzie, bo jest to niewątpliwie arcydzieło myśli inżynieryjnej, którą należy celebrować. Z drugiej strony cieszę się, że było mi dane R8 z V10 przejechać tysiące kilometrów różnymi samochodami. Dziękuję bardzo Audi Polska. No i też pojeździć Huracanami, no i zobaczymy, jaka to będzie przyszłość tego V10, bo tutaj V10 już na pewno nie będzie. A tam liczę, że jednak zostanie, tylko że będzie wspomagane po prostu prądem. Dziękuję Wam pięknie, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym ciekawym, nietuzinkowym aucie bądź silniku. Hejka, ciao.